W tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku nazistowski zbrodniarz wojenny Otto Wächter umiera nagle w rzymskim szpitalu. Miał właśnie dostać nowe dokumenty i uciec do Argentyny. Przez Watykan. Dlaczego Kościół katolicki pomagał nazistom w ucieczce? Zimnowojenny pragmatyzm? Przypadek? A może coś znacznie mroczniejszego? To nie jest teoria spiskowa, to udokumentowana operacja z udziałem biskupów, zakonników i ludzi w sutannach, którzy stali się przewodnikami ucieczki dla zbrodniarzy trzeciej Rzeszy. Dziś wejdziemy w sam środek tej sieci, prześledzimy, jak wyglądała ta katolicka linia życia dla esesmanów i spróbujemy odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy moralność była wtedy mniej ważna niż polityka? Lipiec tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku. Rzym, stolica katolickiego świata, nie przypomina już miasta wojennego chaosu. Plac Świętego Piotra lśni w słońcu, pielgrzymi wracają, kuria pracuje pełną parą. A jednak, zaledwie kilka ulic dalej, w cieniu Bazyliki Świętego Piotra rozgrywa się scena, o której nie mówi się głośno. W jednym z pokoi szpitala Santo Spirito, niedaleko Watykanu, kona mężczyzna. Oficjalna diagnoza: zakażenie krwi, sepsa, być może zatrucie jedzeniem. W akcie zgonu wpisano śmierć naturalna. Ale nie był to zwykły pacjent, nazywał się Otto Wächter. Generał S S, były gubernator dystryktu Galicja, jeden z tych, którzy nie tylko wykonywali rozkazy, ale je wydawali. Człowiek odpowiedzialny za systematyczne wyniszczanie ludności żydowskiej we Lwowie, Tarnopolu czy Stanisławowie. Gdyby stanął przed trybunałem w Norymberdze, prawdopodobnie otrzymałby wyrok śmierci. Ale nie stanął. Bo od czterech lat był w ukryciu, pod fałszywym nazwiskiem, przemieszczając się między austriackimi klasztorami przez Tyrol aż do Włoch. Jego ostatnim przystankiem była Stolica Apostolska. I zatrzymajmy się tu na chwilę, bo ten fragment historii zasługuje na osobne światło. Wächter nie uciekł z pomocą dawnych kolegów z Waffen S S, nie ukrywał się w lesie, nie przemykał przez granicę pod osłoną nocy. Był chroniony przez sieć duchownych katolickich, głównie benedyktynów i franciszkanów, działających na pograniczu Austrii i Włoch. W klasztorach nie tylko przebywał, ale otrzymywał schronienie, jedzenie, opiekę lekarską. I coś jeszcze, dokumenty. Trafił do Rzymu, bo stamtąd organizowano tak zwaną ratlines, nieformalny szlak ucieczkowy dla byłych funkcjonariuszy trzeciej Rzeszy, prowadzący przez Włochy do Ameryki Południowej. Głównym punktem przesiadkowym była stolica Włoch. Ale kluczem do sukcesu nie była geografia, tylko logistyka, a tę zapewniał Kościół. Paszporty wydawane przez Międzynarodowy Komitet Czerwonego Krzyża na podstawie zaświadczeń wystawianych przez katolickich duchownych. Przykład? Biskup Alois Hudal. To on miał zorganizować papiery, które miały umożliwić Wächterowi wyjazd do Argentyny. Jednak nie zdążył. Otto Wächter zmarł nagle, według niektórych z powodu zakażenia, według innych został po prostu otruty. Jego syn Horst Wächter do dziś utrzymuje, że ojciec padł ofiarą mordu politycznego zleconego przez Sowietów. Inni wskazują na możliwy udział C I A lub samobójstwo z obawy przed dekonspiracją. Ale najciekawsze w tej historii nie jest to, jak zmarł, tylko gdzie zmarł i dlaczego w ogóle się tam znalazł. Bo jego obecność w samym sercu chrześcijańskiego świata była symptomem większego problemu.
Rzeczy, o której po wojnie woleli milczeć alianci. Watykan, a także historycy. Rzeczy, którą można podsumować jednym pytaniem. Czy Watykan rzeczywiście pomagał nazistom w ucieczce przed sprawiedliwością? A jeśli tak, to dlaczego? I to jest właśnie to pytanie, które dziś zadamy. I zacznijmy od początku, od tego, kim naprawdę był Otto Wächter i dlaczego w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku nie siedział w celi, tylko umierał spokojnie pod opieką księży, którzy mieli mu zapewnić nowe życie. Otto Wächter nie był potworem z krwawych legend, nie miał twarzy psychopaty, nie zabijał własnymi rękami. To właśnie czyni go bardziej niepokojącym. Był prawnikiem, urzędnikiem, karierowiczem, a przede wszystkim lojalnym sługą systemu. Urodził się w Wiedniu w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Dorastał w świecie, który miał obsesję na punkcie porządku, hierarchii i resentymentu po pierwszej wojnie światowej. Studiował prawo, miał klasyczne austriackie wykształcenie i dobrze rozwinięty instynkt polityczny. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku dołączył do N S D A P, zanim jeszcze była legalna w Austrii. To nie była przypadkowa decyzja. Wächter był ideowcem, nie tylko oportunistą. Uważał, że Niemcy powinny dominować w Europie, a Żydzi zniknąć z życia publicznego. Rok przed rozpoczęciem wojny po Anschlussie był już jednym z głównych architektów integracji Austrii z trzecią Rzeszą. Pracował w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, a potem jako zastępca gubernatora w Krakowie, w okupowanej Polsce. Tam zyskał zaufanie samego Heinricha Himmlera, a to w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku otworzyło mu drogę do objęcia stanowiska, które przeszło do historii. Gubernator dystryktu Galicja. Brzmi jak administracyjna formalność, ale to było jedno z najbardziej brutalnych miejsc okupacji niemieckiej. To tam, w lwowskim getcie, tysiące ludzi umierały z głodu, chorób, rozstrzeliwań. Wächter nadzorował proces eksterminacji Żydów, wspierał organizację ukraińskiej dywizji Waffen S S Galizien. Był odpowiedzialny za czystki, deportacje i za milczącą zgodę na egzekucje masowe. I choć sam nie stał z karabinem nad dołami śmierci, to jego podpisy skazywały na śmierć setki tysięcy ludzi. Po wojnie, podobnie jak wielu wysokich rangą nazistów, znalazł się na celowniku aliantów. Wydano za nim list gończy, ale nie został ostatecznie aresztowany. Z pomocą dawnych kontaktów ukrył się w Alpach. Przebrany za mnicha przemierzał klasztory, czasem udając kogoś innego, czasem polegając na dyskrecji duchownych, którzy, jak wszystko wskazuje, doskonale wiedzieli, kogo goszczą. Ale nie zadawali pytań. Nie był on przecież wyjątkiem, był częścią szerszego zjawiska, które dopiero z perspektywy lat zaczęło nabierać kształtu. Zjawiska systemowej ucieczki zbrodniarzy wojennych przy pomocy struktur kościelnych. Wächter miał być tylko jednym z wielu, ale jego historia, przez to, że znamy ją tak dobrze, dzięki listom, relacjom jego żony i syna, dzięki dokumentom C I A i samego Watykanu, stała się jednym z kluczy do zrozumienia tego, co się działo między rokiem tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym a pięćdziesiątym piątym.
Bo oto mamy zbrodniarza, który nigdy nie powiedział przepraszam, który nie uważał się za winnego i który gdyby przeżył o kilka tygodni dłużej, prawdopodobnie żyłby dziś w Buenos Aires. Ale umarł i zostawił po sobie pytania, które wciąż czekają na odpowiedź. Ratlines. Linia ratunkowa. Słowo brzmi niewinnie, coś co ma uratować życie tonącemu. I dokładnie tak było. Tylko że tonącymi byli zbrodniarze, a ci, którzy rzucali im liny, nosili sutanny. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku Europa była w gruzach, ale nie tylko w sensie fizycznym. Chaos panował również w administracji, dokumentacji, logistyce. I właśnie ten chaos stał się szansą dla tych, którzy chcieli zniknąć. W chaosie najłatwiej fałszować tożsamość, zmieniać nazwiska, podrabiać dokumenty. I właśnie wtedy pojawiła się sieć, która dziś znana jest jako ratlines. Trasy ucieczkowe, które prowadziły byłych nazistów z Niemiec, Austrii i okupowanych krajów przez Włochy na terytorium Argentyny, Paragwaju czy nawet Syrii. Przede wszystkim przez Rzym. To nie była partyzantka, to był system z punktami kontaktowymi w klasztorach, zaufanymi duchownymi, powiązaniami z organizacjami charytatywnymi i, co szczególnie istotne, z Międzynarodowym Komitetem Czerwonego Krzyża, który w chaosie powojennym wydawał dokumenty podróży na podstawie oświadczeń bez jakiejkolwiek weryfikacji. Ale by zdobyć taki dokument, trzeba było mieć wstawiennictwo. I tu pojawiają się konkretne nazwiska. Najbardziej znane biskupa Aloisa Hudala, rektora niemieckiego seminarium Santa Maria dell'Anima w Rzymie. Oficjalnie opiekun dusz niemieckich w Italii, nieoficjalnie jeden z głównych organizatorów ucieczek byłych funkcjonariuszy S S. Hudal nie ukrywał swoich sympatii. Już w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku pisał o walce z bolszewizmem i potrzebie zachowania chrześcijańskiej Europy. Po wojnie widział w dawnych nazistach nie zbrodniarzy, tylko, cytuję, ofiary norymberskiej zemsty zwycięzców. To właśnie Hudal pomagał Wächterowi. To dzięki jego kontaktom Wächter miał otrzymać papiery i bilet do Argentyny. Ale nie był jedyny. Pomoc uzyskali również Adolf Eichmann, Franz Stangl, Klaus Barbie czy Erich Priebke. Wszyscy z pomocą sieci ludzi Kościoła, najczęściej działających z przekonania, a nie ze strachu. Niektórzy tłumaczyli się tym, że pomagali tylko wiernym, którzy prosili o sakramenty. Inni, że nie wiedzieli, kim są goście, których karmili i ukrywali. Ale dokumenty mówią co innego. Wiele z nich, odkrytych dopiero w dwudziestym pierwszym wieku, pokazuje listy nazwisk, daty przemieszczeń, a nawet osobiste notatki duchownych, którzy traktowali to jako misję. Misję ocalenia ludzi Zachodu przed czerwonym zagrożeniem. To był czas, kiedy zaczynała się zimna wojna i wielu duchownych, zwłaszcza w kurii rzymskiej, wierzyło, że komunizm to większe zagrożenie niż faszyzm. Dlatego zamykali oczy albo otwierali drzwi. Ratlines nie jest mitem, to nie jest teoria spiskowa. To sieć, która działała na oczach świata i za cichym przyzwoleniem tych, którzy powinni byli zająć się moralnością.
Ale moralność, jak to często bywa w historii, musiała poczekać, bo realpolitik miał pierwszeństwo i to nie tylko w Watykanie. Biskup Hudal, kapłan od ucieczek, Austriak, teolog, znawca liturgii, rektor kościoła Santa Maria dell'Anima w Rzymie, centrum niemieckiej diaspory katolickiej w Wiecznym Mieście. Z pozoru klasyczny przedstawiciel duchowieństwa średniego szczebla, lojalny wobec papiestwa, dbający o niemieckich katolików poza ojczyzną. Ale wystarczy spojrzeć głębiej, żeby zrozumieć, że Hudal był kimś więcej. Był ideologiem. Człowiekiem, który zanim jeszcze wojna się skończyła, szukał sposobu, by uratować tych, których inni nazwaliby nie do uratowania. W tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku wydał książkę Podstawy narodowego socjalizmu. Publikację, która miała być próbą teologicznego pojednania chrześcijaństwa z nazizmem. To nie była książka pisana z pozycji potępienia, to była próba usprawiedliwienia. Hudal pisał wprost: narodowy socjalizm zawiera elementy, które są zgodne z chrześcijańską wizją porządku społecznego. Tak, dobrze słyszysz. Dla tego człowieka system, który wznosił obozy zagłady, był zgodny z Ewangelią. Przynajmniej w jego interpretacji. Po wojnie nie zmienił zdania. Wręcz przeciwnie, uważał, że naziści są prześladowani, że Norymberga to proces zwycięzców, niesprawiedliwości. I dlatego zajął się tym, co uważał za swoje powołanie – ratowaniem niemieckich żołnierzy i urzędników, którzy jego zdaniem zostali niesprawiedliwie potraktowani. To on osobiście pomagał Otto Wächterowi, spotykał się z nim w Rzymie, prowadził korespondencję z jego żoną, rozmawiał o fałszywych dokumentach i o tym, jak bezpiecznie opuścić Europę. W listach nie ma śladu wątpliwości moralnej, jest za to strategia, precyzja i logistyczne myślenie. I to nie był wyjątek. Hudal osobiście pomógł również Franzowi Stanglowi, komendantowi obozu zagłady w Treblince. Pomógł Klausowi Barbiemu, katowi z Lyonu. Pomagał ludziom, którzy mieli na rękach krew dziesiątek tysięcy ludzi. I nie robił tego po cichu. W jednym z listów odkrytych wiele lat później pisał: Dziękuję Bogu, że mogę odwzajemnić się tym, którzy cierpieli przez politykę zwycięzców. Nie ukrywał się, nie działał w podziemiu, miał biuro w Rzymie, korzystał z przywilejów dyplomatycznych, znał kardynałów i co najważniejsze, nigdy nie został potępiony przez Watykan. Nigdy nie usunięto go ze stanowiska, nigdy nie odebrano mu funkcji, które pełnił. Nawet wtedy, gdy jego działania stały się jawne. Dlaczego? To pytanie wraca w każdej rozmowie o Hudalu, bo choć nie ma dowodów na to, że działał z bezpośredniego polecenia papieża Piusa dwunastego, to też nie ma śladów żadnej próby powstrzymania go. Milczenie Stolicy Apostolskiej, zarówno wtedy, jak i dziś, jest głośniejsze niż jakiekolwiek oświadczenie. Hudal zmarł w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, nigdy nie wyrażając skruchy. W testamencie napisał, że jego sumienie jest czyste, a Kościół nigdy oficjalnie nie skomentował jego, jego działalności. Oczywiście nie był on sam, ale był symbolem, był kapłanem od ucieczek, Duszpasterzem zbrodniarzy i człowiekiem, którego historia zmusza nas do zadania fundamentalnego pytania: gdzie kończy się chrześcijańskie miłosierdzie, a zaczyna współudział w zbrodni? W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku świat oczekiwał rozliczeń. Norymberga miała być miejscem sprawiedliwości, oczyszczenia, wyznaczenia granic tego, co ludzkość gotowa jest tolerować. A jednak zaledwie kilkaset kilometrów dalej w Rzymie, w samym centrum moralnego autorytetu Zachodu trwała gra. Cichsza, bez fleszy, za murami Watykanu. I najprawdopodobniej na jej czele stał wtedy papież Pius dwunasty. Postać, która do dziś budzi emocje większe niż jakikolwiek inny papież dwudziestego wieku. Dla jednych jest to papież milczenia, który nie zabrał głosu w sprawie Holokaustu. Dla innych strateg, który próbował ocalić, co się dało w świecie rozdartej Europy. W rzeczywistości był kimś znacznie bardziej złożonym. I właśnie dlatego tak niewygodnym. Nie mamy dowodów, że Pius dwunasty osobiście organizował ratlines, ale mamy wystarczająco dużo poszlak, by wiedzieć, że wiedział. Wiedział, że w klasztorach ukrywają się naziści. Wiedział, że niektórzy z nich mają wsparcie duchownych. I wiedział, że jednym z kluczowych organizatorów jest biskup Alois Hudal. Hudal nie był postacią marginalną. Jako rektor i długoletni doradca papieski do spraw narodowości niemieckiej miał bezpośredni dostęp do kurii. Jego działania nie mogły pozostać niezauważone. Dlaczego więc Watykan milczał? Odpowiedź jest, jak to często bywa, złożona i nie leży w teologii, ale w polityce. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku nie toczono już wojny z Niemcami. Toczyła się nowa wojna, zimna, a głównym wrogiem nie był już Hitler, tylko Stalin. Komunizm był postrzegany jako egzystencjalne zagrożenie dla chrześcijańskiej Europy, a byli naziści, zwłaszcza ci z doświadczeniem wywiadowczym, administracyjnym, wojskowym, stawali się przydatni. I to nie tylko dla Amerykanów czy Brytyjczyków, dla Kościoła również. Z dokumentów opublikowanych w ostatnich dwóch dekadach wiemy, że Watykan był aktywnie zaangażowany w zbieranie informacji o ekspansji komunizmu w Europie Środkowo-Wschodniej. Współpracował z organizacjami antykomunistycznymi, często o podejrzanych powiązaniach. W tym układzie byli naziści stawali się ekspertami od wschodu, cenionymi i chronionymi. A Pius dwunasty? Jego biografowie, tacy jak Michael Feyer czy David Kertzer, wskazują, że papież podejmował decyzje nie z poziomu etyki, ale geopolityki. Milczał w sprawie Żydów w czasie wojny z obawy przed represjami wobec katolików w Niemczech. I milczał po wojnie z obawy przed komunizmem. To był wybór strategiczny, ale wybór, który z perspektywy ofiar brzmi jak zdrada. Do dziś Stolica Apostolska nie przyznała, że istniał zorganizowany udział Kościoła w ratlines. W dwa tysiące dwudziestym roku, gdy otwarto część watykańskich archiwów z czasów Piusa dwunastego, badacze natrafili na dokumenty potwierdzające wiedzę kurii o obecności zbrodniarzy wojennych w klasztorach. Ale nadal nie padły słowa, to był błąd. Można się spierać, czy milczenie jest równoznaczne z winą, ale nie można zaprzeczyć faktom.
Watykan był centralnym węzłem na mapie ucieczek nazistów. I choć nie trzymał pistoletu, to często podawał paszport. Gdyby Otto Wächter nie zmarł w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku, prawdopodobnie trafiłby do Argentyny, a stamtąd, kto wie, może do pracy w jednym z zachodnich wywiadów jako specjalista od komunizmu. Bo właśnie tak skończyło wielu jego towarzyszy. Nie na szubienicy, nie w celi, tylko za biurkiem, z teczką na etacie dla C I A, dla B N D czy dla NATO. W pierwszych latach zimnej wojny Zachód miał obsesję. Moskwa, Stalin, czerwona zaraza. W tym świecie nie było miejsca na niuanse moralne. Liczyła się wiedza, doświadczenie i skuteczność. A kto miał największe doświadczenie w walce z komunistami? Oczywiście byli funkcjonariusze trzeciej Rzeszy, esesmani, gestapowcy, oficerowie Abwehry. Ludzie tacy jak Reinhard Gehlen, szef wywiadu na froncie wschodnim, który po wojnie został twórcą wywiadu R F N, współpracownikiem C I A, pupilem Amerykanów. Właśnie Gehlen przekonywał aliantów, że tylko on i jego ludzie mają prawdziwe dane o Związku Radzieckim. Że nowi Niemcy potrzebują starych metod, by przetrwać. I że nawet najczarniejsza przeszłość może zostać wymazana, jeśli tylko staje się użyteczna. Watykan wiedział o tych kontaktach. Niektórzy duchowni wręcz ułatwiali spotkania. Gdy U S A zorientowały się, że setki byłych nazistów są już w Ameryce Południowej, zamiast ich szukać, zaczęli ich rekrutować. Operacja Paperclip, która sprowadziła nazistowskich naukowców do U S A, było tu, była tylko czubkiem góry lodowej. Prawdziwy eksport dotyczył ludzi wywiadu. To już nie była tylko religijna sieć ratunkowa, to był realny zimnowojenny sojusz interesów. Kościół, który chciał chronić Europę przed komunizmem, wywiady, które chciały rozpracować Moskwę i byli naziści, którzy chcieli tylko jednego – zniknąć. Efekt? Część zbrodniarzy została bohaterami Zachodu. Klaus Barbie, kat z Lyonu, pracował dla amerykańskiego wywiadu jeszcze w Europie, a potem trafił do Boliwii, gdzie szkolił lokalne służby i pomagał w zamachu stanu. Franz Stangl, komendant Treblinki, przez lata żył w Brazylii, zanim został schwytany w latach sześćdziesiątych przez poszukiwacza nazistów Simona Wiesenthala. Otto Wächter miał być jednym z nich, gotowy do przerzutu z dokumentami od kościoła, kontaktami od dawnych kolegów i zgodą, cichą lub oficjalną tych, którzy budowali nowy świat. Ale nie zdążył. I właśnie dlatego jego historia jest tak wymowna, bo pokazuje moment przejścia od czasu wojny, kiedy zbrodniarze byli wrogami, do czasu pokoju, kiedy stawali się narzędziami. Pytanie, co zrobiłeś w czterdziestym trzecim roku, ustąpiło miejsca pytaniu, co możesz zrobić dla nas dzisiaj? I jeśli odpowiedź brzmiała, powiem wam wszystko o Moskwie, to nawet krew na rękach przestawała przeszkadzać. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w Polsce pisano listy, pisano raporty, przygotowywano akty oskarżenia, zbierano zeznania świadków. W Krakowie, Warszawie, Lublinie tworzono listy nazwisk ludzi odpowiedzialnych za zbrodnie okupanta. Wśród nich często pojawiało się nazwisko Otto Wächtera, gubernatora dystryktu Galicja, człowieka, który według polskich prokuratorów współodpowiadał za eksterminację Żydów i represje wobec Polaków. Ministerstwo Sprawiedliwości P R L w koordynacji z międzynarodowymi strukturami O N Z i Trybunału Norymberskiego kierowało do aliantów wnioski ekstradycyjne. Domagało się wydania zbrodniarzy, którzy ukrywali się na Zachodzie lub zniknęli bez śladu.
Jednak większość tych wnio-, tych wniosków pozostała bez odpowiedzi. Dlaczego? Bo w oczach Zachodu Polska nie była już sojusznikiem, była czerwonym krajem, satelitą Moskwy. A w tym układzie każda prośba z Warszawy traktowana była z wielką rezerwą, jako narzędzie propagandy, nie jako głos ofiar. Nawet jeśli za tym głosem kryły się tysiące istnień. Co więcej, alianci doskonale wiedzieli, gdzie są niektórzy z poszukiwanych. Wiedzieli, że Otto Wächter przebywał w austriackich klasztorach, że jest w kontakcie z duchownymi w Rzymie. Ale nie naciskali, nie wysłali delegacji, nie zrobili nic, co mogłoby doprowadzić do jego zatrzymania. W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku polskie władze wystosowały kolejne zapytanie dotyczące Wächtera, tym razem przez pośredników W N Z. Odpowiedź była grzeczna, proceduralna, lecz całkowicie pozbawiona jakiejkolwiek wartości. Z perspektywy P R L u była to zdrada, ale z perspektywy Zachodu była to po prostu polityka. Otwarcie współpracy z komunistycznymi sądami oznaczałoby legitymizację nowego porządku w Europie Wschodniej, a tego alianci nie chcieli, nawet kosztem sprawiedliwości. Tymczasem w Polsce żyli wciąż ci, którzy przeżyli lwowskie getto, pamiętali rozkazy gubernatora, jego ludzi, jego represje. I dla nich fakt, że Wächter umarł w pokoju klasztornym, a nie w celi, był ciosem, cichym wyrokiem, jeszcze jednym znakiem, że w tej wojnie nie wszyscy przestępcy ponieśli karę i że ci, którzy najwięcej stracili, również po wojnie, zostali zepchnięci do roli statystów. Dzisiaj w dokumentach I P N i Archiwum Akt Nowych znajdują się setki stron poświęconych Wächterowi, ale w międzynarodowej literaturze długo nie było o nim słychać. Dopiero śledztwa prowadzone przez dziennikarzy i historyków takich jak Philip Sands przywróciły jego nazwisko do obiegu. I przy okazji pokazały, że Polska była w tej historii nie tyle uczestnikiem, co milczącym świadkiem egzekucji sprawiedliwości. Otto Wächter, jak już wspominałem, zmarł czternastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w szpitalu Santo Spirito in Sassia, tuż obok Watykanu. Oficjalna wersja była taka, że zmarł na sepsę, jednak infekcja ma, miała być spowodowana zatrutym jedzeniem. Wächter przyjął obiad od znie-, nieznanego gościa, źle się poczuł, zaczął wymiotować, a potem umarł. Ale coś tu nie gra. Po pierwsze, przez kilka dni opiekowali się nim duchowni i choć był chory, nie wezwano natychmiast lekarza. Po drugie, dokumentacja medyczna jest szczątkowa, a personel szpitala odmawiał komentarza. Po trzecie, jego ciało niemal natychmiast wydano rodzinie, bez autopsji, a po czwarte, kilka dni wcześniej miał odebrać nowy paszport. Fałszywy, ale wystarczająco skuteczny, by dostać się do Argentyny. Zaczęły się spekulacje. Został otruty przez kogo? K G B, C I A czy sam Watykan? A może popełnił samobójstwo? W dwa tysiące trzynastym roku Philip Sands, brytyjski prawnik i historyk, dotarł do listów żony Otto, Charlotte Wächter, w których opisywała ona kulisy pobytu męża w Rzymie. Pisała o księżach, którzy go karmili, o biskupie Hudalu, o planie ucieczki, ale też o tajemniczej osobie, która odwiedziła go na kilka dni przed śmiercią. Nie znała jej nazwiska, e, nie zapisała go i nigdy nie wyjaśniła, co się wtedy wydarzyło. Horst Wächter, syn Otto, do dziś utrzymuje, że jego ojciec został zamordowany. W jednym z wywiadów mówi: mój ojciec był zbyt dobrze poinformowany, wiedział za dużo o ludziach w Watykanie, w C I A, w klasztorach. Był zagrożeniem dla zbyt wielu ludzi.
Brzmi to pra- co prawda jak teoria spiskowa, ale fakty pozostają. Otto Wächter zmarł tuż przed planowaną ucieczką, zanim ktokolwiek mógł go przesłuchać, i zostawił po sobie pustkę, którą przez dekady wypełniały tylko domysły. Ale ta śmierć, jakkolwiek tajemnicza, nie zamknęła sprawy. Wręcz przeciwnie, stała się punktem zapalnym. W miarę jak historycy zaczęli odzyskiwać dostęp do archiwów Watykanu, Czerwonego Krzyża, C I A, pojawiały się nowe dokumenty potwierdzające istnienie ratlines, pokazujące, że ludzie tacy jak Wächter nie byli wyjątkiem, tylko częścią systemu. Śmierć Wächtera, tak nagła, tak niewyjaśniona, stała się symbolem. Symbolem epoki, w której sprawiedliwość była względna, w której zbrodnia mogła zniknąć pod fałszywym nazwiskiem i w której Kościół, zamiast być ostoją moralności, stał się, choćby pośrednio, elementem układu. Otto Wächter nie stanął przed sądem, nie usłyszał aktu oskarżenia, nie spojrzał w oczy swoim ofiarom. Umarł w wygodnym łóżku pod dachem kościoła, otoczony ciszą, która, jeśli wierzyć niektórym świadkom, była bardziej wymowna niż jakiekolwiek kazanie. Jego historia nie doczekała się zakończenia z podręczników. Nie było gilotyny, nie było kajdanek, nie było wyroku śmierci. I właśnie dlatego ta historia jest tak potrzebna, bo ona nie mówi nam tylko o jednym człowieku. Mówi o całej strukturze, o świecie, w którym winy można wymazać paszportem, w którym zbrodniarze stają się ekspertami i w którym instytucje, które powinny być głosem sumienia, zamieniają się w logistykę ucieczki. W tej opowieści Kościół nie jest jednoznacznie winny, ale też nie jest niewinny. Wybierał milczenie, milczenie wobec ofiar, wobec pytań, wobec odpowiedzialności. I to milczenie dziś po dekadach mówi najwięcej, bo ono pozwoliło ratlines działać. Czy można usprawiedliwić to milczenie zimnowojenną logiką, walką z komunizmem, wyższym dobrem? Można próbować, ale to zawsze będzie próba ucieczki. A ta historia uczy nas, że każda ucieczka, nawet najbardziej perfekcyjna, zostawia ślady. Ślady w dokumentach, w archiwach, w sumieniach. Otto Wächter nie dostał drugiego życia, ale wielu innych tak. Dzięki systemowi, dzięki sieci, dzięki ludziom, którzy wierzyli, że cel uświęca środki. I tu warto zadać pytanie, czy gdyby dziś pojawił się ktoś taki jak Wächter, ktoś, kto zna się na sprawach wschodu, kto może być przydatny, czy świat naprawdę postąpiłby inaczej? Bo historia, jak to zwykle bywa, nie kończy się wtedy, gdy umiera bohater. Ona kończy się dopiero wtedy, gdy przestajemy zadawać pytania.